Od jakiegoś czasu sporo mówi się o najnowszych kartach Nvidii. Seria RTX 50 od samego początku wzbudza wiele kontrastujących ze sobą emocji, a te z kolei przekładają się na różne opinie, które albo zachęcają do upgrade'u posiadanych już jednostek, albo wręcz przeciwnie. W całym tym zamieszaniu, nieco po cichu i bez większej pompy, działa sobie natomiast Intel. Tuż po zakończeniu udanej, aczkolwiek niepozbawionej problemów serii Alchemist z wydajną jednostką Arc A770 na czele, zdążył on bowiem wypuścić następcę w postaci linii battlemage wraz z jej najmocniejszym, przynajmniej na ten moment, reprezentantem, którym jest model B580. Tak się składa, że obie karty testuję już od około miesiąca i zdążyłem się z nimi zarówno dość mocno zaprzyjaźnić, jak i odrobinę zniechęcić. Natomiast na pytanie, czy są to jednostki warte waszej uwagi, a także czy Intel uczy się na własnych błędach, postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym materiale. Rynek dedykowanych kart graficznych od lat zdominowany jest przez dwóch gigantów, wspomnianą już Nvidię oraz depczącego jej po piętach AMD. Intel z kolei w świadomości wielu graczy wciąż istnieje jako producent przede wszystkim procesorów, tudzież układów z nimi zintegrowanych. Tendencję ta amerykańska korporacja postanowiła jednak zmienić wraz z premierą serii Arc opartej na architekturze Alchemist, a następnie unowocześnionej battlemage, na podstawie której chciała udowodnić, że potrafi wyciągać wnioski z wcześniejszych niepowodzeń, a cały projekt będzie nadal kontynuowany. Z jednej strony mamy więc najmocniejszy wariant generacji pierwszej, a z drugiej średniaczka generacji drugiej, o ile oczywiście Intel nie wprowadzi w najbliższym czasie modeli B750 czy 770. Obie karty w wersji referencyjnej wyglądają po prostu ładnie. Minimalistycznie oświetlone logo w nowszym modelu spodoba się zapewne entuzjastom elegancji, zaś kolorowa i efektowna iluminacja starszego powinna wkomponować się w zestawy miłośników RGB. Gabarytowo sprzęty różnią się niewiele i nie powinny wywołać większego problemu ze znalezieniem miejsca w obudowie. Trzeba jednak mieć na uwadze, że do zasilania Arc A770 potrzeba będzie zestawu przewodów 8 plus 6 pin, natomiast w przypadku B580 wystarczy tylko jedno złącze 8-pinowe. Specyfikacja każdego z testowanych układów w dzisiejszych czasach raczej nikogo nie powali, jednak posiada pewne zalety. Na przykład B580 ma 12 GB pamięci, a A770 aż 16 przy 256-bitowej magistrali, co z pewnością przyda się w odpaleniu nowszych gierek na w miarę wysokich detalach. Zarówno starszy, jak i nowszy model nie celują aktualnie w bezpośrednią walkę z topowymi układami na rynku, próbując raczej sprawdzić swoich sił w sektorze budżetowym. A770 można dostać obecnie za jakieś 1400-1500 zł, zaś ceny B580 oscylują w zakresie od 1350 do 1500 w zależności od zastosowanego chłodzenia. Platforma testowa, na której sprawdzałem, jak wspomniane układy radzą sobie w akcji, prezentuje się zaś następująco.
Zachęcony niezłymi parametrami każdej z kart, przynajmniej w tej cenie, postanowiłem, że ich możliwości sprawdzę na podstawie 5 w miarę nowych, a przede wszystkim wymagających produkcji. Na pierwszy ogień poszedł zatem Indiana Jones i Wielki Krąg, jako że gra ta prezentuje świetną oprawę audiowizualną, ale cechuje się też wysokimi wymaganiami sprzętowymi. Tytuł automatycznie ustawił się w wysokich detalach z obsługą ray tracingu, który zresztą przypisany jest do niego na stałe. Co ciekawe, bazowa rozdzielczość odpaliła się na poziomie 1440p z upscalerem XeSS i działała niemal identycznie jak Full HD, generując średnio 40 klatek na sekundę. W takim zestawieniu Indy działał płynnie oraz nie wyrzucał żadnych artefaktów graficznych, jednak przede wszystkim w ogóle pozwolił się nagrać, o czym zresztą za chwilę. Po załączeniu synchronizacji adaptacyjnej udało się również wyzwolić grę z okowów 40 klatek i podbicia ich do ponad 60. Przy okazji możecie też zauważyć, że karta dobrze radzi sobie z produkcjami opartymi na API Vulkan. Po uruchomieniu tej samej gry w identycznych ustawieniach na 770 bardzo szybko zrozumiałem, że to nie kwestia wydajności kart Intela będzie tu problemem, a ich dokuczliwa niestabilność, czy też problemy ze sterownikami. O ile bowiem na młodszym modelu Wielki Krąg działał bez żadnych problemów od samego początku, tak na starszym układzie zaraz po zakończeniu wyświetlania napisów początkowych uraczył mnie czarny ekran ze słyszalnymi dźwiękami otoczenia w menu głównym. A jako że najlepsza metoda na świecie pod tytułem wyłącz i włącz niestety mi nie pomogła, musiałem poszukać innego rozwiązania problemu. Następnie podjąłem się oczywiście deinstalacji sterowników wideo poprzez specjalne narzędzie ku temu służące, jednak niestety ponownie nic tym działaniem nie wskórałem i wiecie, co okazało się na końcu? Że wystarczyło po prostu wyłączyć zewnętrzne oprogramowanie do pomiaru klatek w grach. O dziwo, kiedy obraz w końcu został wygenerowany, był on nawet płynniejszy niż w przypadku B580, kręcąc się przy wartościach rzędu 50 fps w 1080p oraz 40 w rozdzielczości 1440. Zachęcony dobrymi wynikami spróbowałem też rozdzielczości 4K, jednak tutaj gra niestety schodziła już wyraźnie do poziomu poniżej 25 ramek, czyniąc produkcję Machine Games średnio grywalną. Tak czy inaczej, grafika wyrenderowana w 1440p na obu kartach wyglądała bardzo dobrze i to nawet pomimo zastosowania dynamicznej rozdzielczości, zaś przy odpowiednim zejściu z predefiniowanych ustawień wysokich, na każdej z nich spokojnie dało się osiągnąć płynność na poziomie 60 ramek animacji. Niespodziewany problem pojawił się natomiast wtedy, kiedy chciałem to wszystko uwiecznić, ponieważ podczas nagrywania Indiego potrafiło mi zjeść nawet 20 fps. Przy okazji zgrywania kolejnych materiałów z gier zauważyłem zresztą dość sporą uciążliwość, która przedłużała pracę podczas testów. Otóż na mojej konfiguracji każda z kart niemiłosiernie gryzła się z wszelkimi aplikacjami do przechwytywania gier lub ekranu. Wbudowana nakładka producenta, choć usprawniona względem poprzednika i zawierająca wiele przydatnych opcji czy informacji, niestety nie posiadała żadnego rozwiązania tego typu, w związku z czym musiałem posiłkować się programami zewnętrznych dostawców, a z tymi bywało już niestety Różnie. Przykładowo na Windowsie 10 i odpalonym Wukongu jednoczesne włączenie OBS-a od Streamlabs spowodowało natychmiastowe przerwanie rozgrywki spowodowane awarią sterownika graficznego. To samo działo się zresztą z podstawową wersją OBS Studio. Na Windowsie 11 problem ten wprawdzie się nie powtórzył, jednak bez względu na ustawienia kodowania czy bitrate'u obraz albo koszmarnie się przycinał, albo był też wizualnie dyskusyjny, generując brzydkie szumy i artefakty. Pomocna w tym przypadku okazała się przesiadka na Bandicam w wersji 7.1, jednak ten z kolei potrafił pożerać bardzo duże ilości klatek animacji. Niedogodność ta występowała praktycznie przez cały czas mojego testowania, natomiast ja musiałem nie tylko przeskakiwać po różnych programach współpracujących z różnym skutkiem, ale i dwoma edycjami Windowsa, co w pewnym momencie po prostu zaczęło być bardzo niewygodne. Nie są to zatem jednostki, które poleciłbym na przykład streamerom albo twórcom internetowym, bo o ile praca przy montażu czy czasy renderów w ramach obróbki wypadały bardzo obiecująco, tak już samo nagrywanie i strumieniowanie poszczególnych tytułów, przynajmniej w moim wypadku, wiązało się z długotrwałym procesem doboru i optymalizacji oprogramowania pod każdego z nich. Z drugiej strony muszę pochwalić też stabilność każdego z układów, które przez blisko miesiąc użytkowania ani razu nie wypluły mi niepożądanych treści typu blue screen albo wyrzucenie którejś z testowanych gier do pulpitu. Wracając jednak do Wukonga, sama wydajność ponownie nie zawiodła. Ustawienia zalecane w opcji Full HD wystarczyły bowiem na średni klatkaż w granicach 72 ramek na sekundę w przypadku B580 i 59 na A770. Zwiększenie rozdzielczości do poziomu 1440p przy średnim presecie to już wydajność rzędu 62 do 53 klatek, a po dołożeniu ray tracingu udało się uzyskać w miarę stabilne 30. Tak wygląda zaś pełna lista trybów i ustawień, które udało mi się przetestować. Korzystając z okazji, sprawdziłem również, jak desktopy Intela poradziły sobie z remasterem Ninja Gaiden 2. B580 uruchomił ten tytuł bez żadnego marudzenia, wyświetlając go w natywnym 4K i 60 klatkach na wysokich ustawieniach oraz od 80 do 90 w rozdzielczości 1440p. Po zwiększeniu parametrów do maksimum i dodaniu ray tracingu wciąż grało się w pełni komfortowo, a animacja nie spadała poniżej 50 fps. Analogicznie A770 wyświetlał od 34 do 38 fps w rozdzielczości 4K oraz od 53 do 66 w 1440p, natomiast po dodaniu ray tracingu płynność spadła do średniego poziomu rzędu 40 ramek. Na tym etapie można było już więc śmiało stwierdzić, że nowszy model jest po prostu wydajniejszy i osiąga wyniki o średnio 18 do 20% wyższe aniżeli przedstawiciel poprzedniej generacji. Gry zaś wyglądają i działają na nim dobrze, nawet w rozdzielczości 1440p, a mówimy przecież o karcie w kwocie Przekraczającej 1500 zł. Jeżeli zachęciły Was dotychczasowe wyniki i chcielibyście sobie taki sprzęcik kupić, zwróćcie proszę najpierw uwagę, czy Wasze konfiguracje wspierają tak zwany Resizable Bar, ponieważ bez tej opcji karty Intela potrafią stracić nawet do 1/4 swojej mocy. Kwestię ray tracingu postanowiłem sprawdzić na nieco leciwym, aczkolwiek wciąż wymagającym i ładnym cyberpunku. Zarówno w pierwszym, jak i drugim przypadku polska produkcja ustawiła się z automatu na ustawieniach Ray Tracing Ultra i dynamicznej rozdzielczości 1080p, co dało odpowiednio wyniki w granicach od 60 do 70 fps na B580 i od 44 do 52 na A770. Zwiększając poprzeczkę do 1440p udało mi się osiągnąć animację na średnim poziomie 53 oraz 36 klatek, natomiast rozdzielczość 4K to już wydajność na poziomie 30 do 28 ramek. Starszy model wystarczy też w zupełności do komfortowej rozgrywki w rozdzielczości 2K i ustawień Ultra bez funkcji śledzenia promieni, dzięki czemu uzyskamy okolice 60 fps przy zachowaniu bardzo ładnej oprawy wizualnej. Pewnym zaskoczeniem był dla mnie Stalker 2, ponieważ szczerze mówiąc spodziewałem się po nim kompletnej padaki, a tymczasem Battlemage ustawił wszystko na Epic w 1080p, wyświetlając stabilne 50 klatek na sekundę, stroniąc przy okazji od wszelkich przekłamań, smużenia czy też innych tego typu rzeczy. Oczywiście w miastach animacja wciąż spadała do okolic 45, a nawet 40 klatek na sekundę, jednak i tak nastawiony byłem na znacznie gorsze wyniki. W przypadku 1440p niestety już tak kolorowo nie było, ponieważ animacja potrafiła chrupnąć poniżej 40 fps w terenie, a także poniżej 30 w mieście. Jeżeli chodzi zaś o Intel Arc A770, tutaj musiałem cofnąć się wręcz do 2006 roku, kiedy gameplaye rejestrowało się jeszcze kamerą wideo, ponieważ żaden z programów nie był w stanie uchwycić realnych wartości, w których gra działała, zjadając nierzadko nawet do 20 klatek. W każdym razie na presecie Epic i rozdzielczości Full HD udało się uzyskać od 42 do 49 klatek ze spadkami do 30 w mieście, a także odpowiednio od 30 do 35 w lesie i 25 w mieście w rozdzielczości 1440p. Czyli w sumie wychodzi na to, że Intel potrafi uczyć się na własnych błędach, ponieważ karta jest stabilniejsza, mocniejsza i tańsza niż poprzednio, jednak pole do popisu wciąż jeszcze troszeczkę jest, zwłaszcza w kontekście tej całej chimeryczności współpracy z oprogramowaniem. Obie karty testowałem około miesiąca i gdybym miał wybrać lepszą z nich, oczywiście skłoniłbym się ku Arc B580, który wydajnościowo stanowi solidnego konkurenta dla RTX 4060. Jest to grafika, która spokojnie pozwoli odpalić większość współczesnych tytułów na wysokich detalach i rozdzielczości 2K, a i całkiem nieźle poradzi sobie z ray tracingiem. Co ważne, w przedstawionych testach nie używałem generatora klatek. Taka opcja wprawdzie jest dostępna, ale software'owy tryb obniżenia latencji nie rekompensował na tyle input laga, żeby grało się w ten sposób komfortowo. Każda z gier, tak jak już wcześniej mówiłem, działała natomiast zauważalnie lepiej przy wyłączonym nagrywaniu. Nie jest to zatem produkt skierowany do streamerów i twórców internetowych ze względu na spore problemy z przechwytywaniem aplikacji, a także Konfiguracji, które nie wspierają Rebara. Jeżeli szukacie natomiast rozsądnej cenowo karty do pogrania w nowe tytuły na tu i teraz, myślę, że stanowi ona całkiem fajną alternatywę i bardzo dobrze, że Intel włączył się do walki o uwagę konsumenta. To by było na tyle, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się ciepło i na razie.